O.
I witam w kolejnym odcinku.
Jezu, to było już głupie.
To.
Bo skoczyłem i akurat w tym, gdzie miałem czoło, była wełna.
Zrobię sobie łódkę. Cyk.
Rozumiesz to?
Cyk. Cyk.
Tam, gdzie miałem czoło, była wełna. Dobra, trzeba się zbliżyć do niego, bo on będzie się bawił ze mną na daleko.
Nie wiem, co on tam gada, bo ja go nie słyszę nawet. Cyk.
A inaczej
I polecim chyba jednak na pustynię. Na pustyni poszukamy
może jakimś cudem jeszcze to wtedy wygrać.
jakiejś miejscówy zarąbistej, to jest plan.
O, to właśnie ta chamska wełna.
Pustynia była...
O, dwa diamenty, kolejne dwa diamenty.
Uuu, portal?
No lag! No ja nie mam jak cokolwiek zrobić, jak mam lagi.
O ja cię.
Co jest?
A tego portalu akurat nie widziałem.
No cholera jasna. Lagi. Przestańcie mnie kompromitować.
Ktoś widział skrzynkę?
Dobrze, że tu niewidek nie ma. To znaczy, to dla niego w sumie dobrze, że nie ma tu niewidzialności.
Niezbyt nie ma...
Byś wtedy nie miał szczęścia. Dobra, jeszcze sobie raz mieczyk ulepszę.
No.
Dobra, tam. Oj, tu jest kolejne to drzewo z tego stylu pięknego.
Się zastanawiam, gdzie ty uciekłeś, gdzie się schowałeś?
Nie wiem, nie wiem.
Robisz Janusza Gaming i się schowałeś gdzieś?
Nie. <laughs> Ale.
Na pewno. Kurna. Nie no.
I idziemy stąd.
Cyk, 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 cyk. Cyk, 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 cyk.
No.
Naprawdę.
Po co mi te lilie?
Musisz.
No
Jezu, ale to jest takie głupie, jak ty robisz tym fireballem.
muszę! Bo ja nie mam innego wyjścia, geniuszu.
Masz! PvP. Jezu.
Teraz się tam wleźć jakoś.
Wcale nie zabudowuję właśnie łóżka, bo pewna osoba... No przestań tymi fireballami się bawić, no! To już śmieszne nie jest.
<laughs>
Ja miałem tyle rzeczy i spadłem za świat.
Nie. Smutne!
O.
A wiesz, jakie to jest niemiłe, jak ktoś bierze 15 fireballi?
<laughs> Dobra.
To jest najgorsze Janusz
Ej, to.
Znaleźć mu się skinie tutaj, to ho, ho, ho.
Gaming. Bye.
Ej, Janek, a wiesz, co ja zrobiłem?
Co?
Ja nie wiedziałem, że tam nie ma mostu i się zrypałem.
Czemu ty jesteś takim Janusz Gaming? Ty miałeś z 15 fireballów.
Ej, no. Ja miałem 13 fireballów tylko.
Siema, siemaneczko.
Dobra, to będzie to
Macie Janusza Gaming?
<laughs> Fireballer.
ostatni mój odcinek. To będzie mój ostatni odcinek.
A, 3, 2, 1 i
Hej, witajcie wszystkich. Daj.
Na
Start.
pium!
pustynię
Dobra,
Niebieski.
biegnij.
jestem zielony.
Też jestem żółty.
Jesteś zielony?
Nie. O, jestem zielony.
O, jest!
Dołączyłem do ciebie.
Jej! Dobrze.
No i się połamałem.
Ale to było taki Janusz Gaming Beat na ten odcinek.
No?
Zobaczcie ten odcinek. Bo...
Dobra.
Zapomniałem dodać.
Tutaj.
O, ciastko! Znowu ciastko?
Tutaj poszukamy sobie skamielin diamentowych, to jest plan.
Jesteś zielonym? Jesteś zielonym?
No. No tak.
Dobra, to ja od razu
O nie, to znowu ta mapa. Nie lubię.
mówię ci, że to ciastko.
Poszukamy sobie diamentowych skamielin
Nie lubię tej mapy. To jest
Tak, już się...
tutaj.
najgorsza mapa. Jest bardzo nudna.
Dobra. Ej, to dawaj, ja się od razu buduję.
Ja robię stone'a. Ja idę łóżko zabudować. Do diaksów się najbardziej buduj na razie.
Dobra.
Bo jak od razu się zbudujesz do emeraldsów, to będziemy mieli przesrane.
Tego. Bo oni będą mieli most do nas.
No bo wszyscy będą do nas szli.
Ale nie wiadomo, czy oni też będą mieli ten most tam.
Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk.
Coś tu widziałem.
Pyk, pyk, pyk.
Oby to było długie i głębokie.
Obudowuję łóżko. Pyk, pyk. Dlatego musicie zostawić like za to, że tak się poświęcam dla łóżka tylko.
A to jest... Nie mam pojęcia, gdzie to jest.
Tylko i wyłącznie łóżka.
Dobra. Już mamy jeden dostęp do diaksów, do jednych diaksów.
Okej, muszę kupić sobie na pewno to i to. I kupić sobie jeszcze
Koniec tu będzie, jak nic. Tak!
taką rzecz o nazwie to.
No weź, jaskinio.
<laughs> Taką rzecz o nazwie to. To fajnie. Muszę sobie również jak i kupić trochę wełny i firebola.
Dobra, wychodzimy z tej dziury.
Ale akurat ja cię tak trollowałem.
To jest lipna dziura.
To nie było trollowanie, to było czyste chamstwo.
Ej! Ej, weź mi pomóż, proszę. Ja mam 3 emeraldy i skończyła mi się wełna.
To żeś zrobił. Idę. A, lagi!
Tam to już widziałem, już tam byłem kiedyś.
Mnie zjadają.
O, tutaj jestem. Tu, właśnie tu. Weź mi wełnę albo coś. Albo się tu wbuduj, żebym mógł tu dać.
Czekaj. Już ci robię schody.
No.
A, koniec.
Bo od góry ja bym zaczął jak...
Lipne to jakieś takie te konstrukcje tutaj. Nic takiego głębokiego nie ma.
Czekaj. 3 emeraldy, chyba 3 diaksy.
3 diaksy mówiłem.
Aha. Nie wiem, sprawdźcie, co mówił i napiszcie w komentarzach, co mówił.
Nie, mówiłeś emerald. On mówił emeraldy. Ale i tak mnie Janek nie słyszy, także ja sobie mogę mówić.
Bo mi się wydaje, że 3 emeraldy.
Dobra, ja już...
Tak, mówił.
Dobra, ja już się buduję na środek.
Ja muszę jeszcze kupić Jakie ja mam rzeczy? Buty jeszcze muszę kupić żelazne.
Ja już się dobuduję na środek.
I musisz sobie kupić, kup sobie jeszcze zbrojkę.
A,
Tu jest ta kolejna wioska, a ja chcę jakąś głęboką jaskinię.
Masz masz ten, masz, żeby sobie zbrojkę kupić.
czekaj, bo muszę, mam 3 diamenty.
Tyle na razie mam. Ej.
Dobra, sklep
No. A ja się... Tak.
to. Mam za emerald to.
No, lagi!
I dobra, ja już jestem gotowy, by cisnąć.
Dobra, diaksy trzymam też.
Coś głębokiego.
Nie, że trzymam, tylko trzy mam.
Wtedy byłoby dużo wunglu, jakbym znalazł jakąś skamielinę.
Ej, ktoś już się do nas budował. Ktoś tam spadł, ktoś już się do nas budował.
Na pewno spadł?
O, tu jest jakaś jaskinia.
Tak, spadł. Widziałem, jak spadał.
Ale... O, tam coś idzie.
A, no to dobrze, że spadł.
To jest jedyna szansa, żeby tu coś znaleźć.
Czyli robimy styl na kamperów czy atakowaczy? Atakowaczy.
Na atakowacze moim zdaniem.
Nie, zdecydowanie tu nic nie ma.
Dobra. To ja muszę sobie kupić jednego firebola, trochę
Coś lipa, ani żadnej dziury fajnej.
Ja sobie kupię 2 firebally, sklepik.
wełny. A no, ja mam dwa. Ja mam dwa.
Ej, daj mi 2 złota. Daj mi 2 złota.
Ja mam dwa. Nie mam dwóch złota.
I zaraz mi się skończy żarło.
A, właśnie masz.
A, teraz mam.
Właśnie.
Masz. Ja muszę sobie co ja...
Dobra, sklepik, mieczek.
A, muszę ulepszyć. Ej, a co zrobiłeś z tymi diamentami?
Ja doskoczył.
Ja ulepszyłem
A co ulepszyłeś?
szatnię.
O, mamy już na maksa sharpness. Mamy trójkę.
To teraz
O, to będzie. Chyba tutaj.
Trzeba ochronę.
zbrojka, ja potrzebuję trochę diamentów. A na zbrojkę potrzeba 4 diaksów, nie?
Tak, nie, sześciu.
Żeby coś raz ulepszyć.
Nie czterech, sześciu.
To dobrze, że tu.
Ja się już buduję do środka.
Co? Jak to 6? Sklepik.
No sześciu.
Nie, tu.
No sześciu, no.
Jednak błędem było wzięcie tak mało stejków.
Nie, no już użyłem, no już. Już ten.
Aj, no i błędem było
No sześć potrzeba na
Nie, a ja za
przyleście
ten.
4 kupiłem.
tutaj. To było też kolejne, to był błąd.
Ale chodzi mi o zbrojkę diaksową.
A bo ja chciałem...
A, typ jest, ma diaksową zbroję.
Biegnę ci pomóc, biegnę, biegnę, biegnę.
Co? On ma 20 HP, jak ja mu 3 fireballe wpakowałem?
Gdzie on jest?
Co za chłop?
Nie zabiję go!
Jak? Haker jakiś chyba.
No to jaką mam opcję?
To jest. Szybko firebola.
Rąbać się do kanionu?
Jakby tu szedł. Ale chyba nie idzie.
Albo znaleźć...
Dobra, muszę sobie mieczyk kupić taki.
O, albo też jest opcja znaleźć to jezioro lawy gdzieś.
To jakiś hardcore jest.
On jest jakiś bardzo dobry albo ma haksy włączone w tle.
A, było tam. Było tam.
Łóżko.
Nasze łóżko zostało zniszczone.
Co jest? Ej, oni są na górze!
Co? Zabić go! Co? Ale to jest haker ewidentnie już. No, bez przesady. Co? No ja go rzuciłem, a on mnie w tym momencie jak spadał zabił.
Aha. Rzeczywiście nie mam nic.
A ty przeżyłeś?
No ja jestem, że jeszcze żyję.
Dobra, to cię obserwuję.
Ej, ale... A! Ale
Nie.
Nie.
mnie tam gościu mnie zobaczył.
Gdzie ty jesteś?
Jestem na górze.
Ja pierdzielę, ani jaskini, ani żarcia nie
O, gościu to... Jak on to wbił?
Co?
mam.
Tak, to jest haker. No dobra, leci reporcik. Tu nie ma reportów.
Przecież już to było.
Ale to jest głupi serwer. Nie no, głupszego serwera nie widziałem. Żeby chłop na haksach odpalonych, a nawet się go nie da zreportować. Ja pierdzielę. Napiszcie, albo tu się jakoś inaczej reportuje, albo tu się nie da. 3, 2, 1, pół.
Czekaj, czekaj. Dobra, no już jestem.
No.
No, już jestem.
Jestem w niebieskich.
Jestem w zielonych, niebiescy. Jestem w niebieskich, jestem w niebieskich.
Zrobimy sobie tak.
Dołącz do zielonych, dołącz do zielonych. A dobra, jestem w niebieskich. No, <laughs>
Jestem w zielonych.
Damy tak.
jestem u ciebie.
Jestem.
Jestem.
<laughs> Jeden mi się tylko zamienialiśmy.
Chodź do niebieskich, ładniejszy jest kolor. Ho.
Zrobimy to tak.
Chodź do niebieskich, ładniejszy kolor.
O, jaskinia.
Nie, nie. Już są niebiescy.
O, już nie.
Nieźle.
Za późno, zepsułeś. Do błękitnych mi chodziło.
O. Znalazłem jaskinię, wkopując się w najgłupszy możliwy sposób.
Ale nie rób tak, bo...
Monster raby.
Możemy jeszcze do szarych, a już nie.
No.
Dobra, już ja... Helikopter.
Nie.
Dobra.
Jezu, nie lubię helikopterów.
Yeah. I żegnam.